Siemaneczko. Ja już jestem po urlopie. Rozłożyłem yy, tutaj tą kaletę A sto pięćdziesiąt. Pierwszy co, to od razu zrobiłem tutaj dziurę w obudowie. A czemu? Dlatego, aby yy, widzieć, czy nie spada obudowa filtra powietrza w tej sprężarce. I, jak mówiłem na początku, w tym tego sezonu kupiłem nową sprężarkę i gdzieś ostatnimi dniami znowu się odkręciło. Tu jest y, taka lipa. Mamy taki króciec. Tu już jest, y, jest akurat pęknięty i była wkręcana śrubka. Jak widać. Y, I teraz tą śrubkę z tym całym króćcem nowym, bo tu jest akurat pęknięte, y, wkręciłem na klej do gwintów i z tamtej strony przyspawałem, że już nie ma opcji odkręcenia. Jeżeli będziecie mieli tak zrobione, to te sprężarki będą chodziły wieczność. Nie będzie opcji, żeby ten filtr spadł. Tu widać, że spadł, kręcił się o pasek, no i wiadomo, wtedy pociągnie jakiś tam pyłek, co skraca żywotność tej sprężarki. Tak się wydaje, że po tych trzech, czterech miesiącach olej powinien być czysty, no ale okazało się, że już jest całkiem dojechany, także zmieniłem ten olej. Muszę się dowiedzieć, jak zrobić test wydajności tej sprężarki, czy nie ma żadnych uszkodzeń. Na razie, jak mówię, no, pracowaliśmy, wszystko fajnie rozłącza, ciśnienie jest. Więc jeżeli posiadacie taką sprężarkę, nic to nie kosztuje, ale namawiam, aby wkręcić tą śrubę z, z klejem do gwintów i potem sobie z tyłu lekko heftnąć. To jest, nawet nie wiem, czy to jest spawalna, ale jak się zrobi takiego bąbla, który będzie większy od średnicy, to już nie ma opcji, żeby nam wyleciał ten bolec. Wcześniej właśnie tutaj miałem coś zrobione, z tego co pamiętam, jakaś większa podkładkę, to, to tamto, ale to jednak było niepraktyczne. I wydaje mi się, że z tego będę bardziej zadowolony.